Panie naczelniku, na ostatniej konferencji Lewicy pojawiły się skierowane do Państwa oskarżenia na temat arkusza organizacyjnego Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Jak Pan się odniesie do tej sytuacji?
Specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze przede wszystkim są placówkami oświatowymi, a nie szkołami. Stąd ta różnica. Zgodnie z rozporządzeniem ministra Edukacji Narodowej z dnia jedenastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku szczegółową organizację zajęć w danym roku szkolnym określa arkusz organizacji placówki. Podkreślam placówki, a nie szkoły. Opracowany jest on przez dyrektora placówki w terminie do dnia trzydziestego kwietnia danego roku. Arkusz organizacji placówki po zaopiniowaniu przez kuratora oświaty zgodnie z artykułem pięćdziesiątym pierwszym ustęp pierwszy punkt dwunasty ustawy zatwierdza organ prowadzący w terminie do dnia trzydziestego pierwszego maja danego roku. W związku z powyższym brak jest delegacji dla związków zawodowych do opiniowania projektu arkusza organizacji placówki. Sugerowanie organowi prowadzącemu placówkę i dyrektorowi ośrodka konieczności przedstawienia projektu arkusza na mocy przywoło-, przywołanego powyżej rozporządzenia jest po prostu manipulacją niezgodną z prawem.
Czy Pani dyrektor przekazała ten arkusz do Związku Nauczycielstwa Polskiego?
Nie, oczywiście nie, ponieważ pani dyrektor stosuje się do wszystkich zapisów zgodnie z prawem.
A to dlaczego w takim razie Lewica w ten sposób się do Państwa odnosi?
Jak powiedziałem na początku, jest różnica między placówkami oświatowymi a szkołami. Stosując się do przepisów prawa, pani dyrektor zastosowała przepisy prawa, które obowiązują placówki oświatowe. W związku z tym arkusza nie ma obowiązku przedstawiać związkom zawodowym do opiniowania. Szkoły mają obowiązek przedłożyć arkusz do opiniowania, placówki nie mają obowiązku. Taką placówkę mamy również Centrum Edukacji Zawodowej, które też nie składa tego arkusza i nikt tego tematu nie podnosi.
Czyli rodzice nie muszą się obawiać, że w przyszłym roku ta placówka może nie funkcjonować lub coś złego może się zadziać, prawda?
Nie, nie ma takich obaw. Wszystko jest zrobione zgodnie z prawem, placówka będzie funkcjonować tak, jak funkcjonowała do tej pory.